Elo Siandero, dzisiaj szybki story time o tym, jak mój kolega prawie w szkole dołączył do Squid Game. W ogóle to jest taka nowa też lokacja w Fortnite, Czerwony Most Godzilli. No, nie! Dajcie mi dokończyć story time'a. Spierniczamy. A więc tak. Było to chyba na lekcji historii. Piątunio, no chyba zeszły piątek. Koniec weekend, prawie weekend. Koniec szkoły. Ostatnia lekcja, historia, easy. Ja z moim kolegą siedzimy, dobry kolega. <clears throat> To tak. Widzę na krzesłach za nami karteczki. Na pewno wszyscy z was znają Squid Game. To wiecie, tak tą grę, ten serial na Netflixie, gra dla dzieci. Niedawno miała drugi sezon, więc jeszcze była bardziej popularna. No tak, to tak. Pokazuję kartkę mojemu koledze. Tam nawet numer telefonu. I co on robi? Oczywiście idzie do kibla i dzwoni pod ten numer. Ja nie wiem, co on odwala, po co on to robi. Wraca. Pytam się go i co? Ktoś coś zadzwonił w kiblu. Wrócił, pytam się go i co? Odebrał ktoś? A on takie, no. I ja się pytam, i co mówił? A on na to, zgadnijcie co. Ktoś odebrał jakimś babcinym głosem, tak jak on to powiedział. Powiedział: zapraszam cię do gry Squid Game. W sumie to tyle. Nara.